Siemano, z tej strony Maruc, to jest prawdopodobnie ostatni odcinek Gothic dwa Noc Kruka na ratunek Khorinis, ponieważ po pierwsze sami widzicie, że ten mod jest średni i wam się niezbyt podoba. W sensie pomysł fajny, ale jest średnie wykonanie, a po drugie nie wiem, czy to nie będzie koniec, patrząc na to, ile zadań tutaj jest po prostu nie, niezrobionych, nie mogę ich skończyć. Także co, pogadaliśmy sobie ostatnio z Rupertem, dalej pewno od Fryderyka nie mogę kupić tego jego kozackiego mieczora, jasne, że nie mogę, więc lecimy szybko do Matea, powiedzieć mu, że ej, słuchaj, Rupert nie chce do ciebie wracać, a więc niech Jora handluje sobie na twoim stoisku tutaj. A wam jeśli się podoba, to pamiętajcie, łapka w górę, subik i komentarz jakiś ładny. Także polecam wam wejść w kartę społeczności, macie też, będziecie mieli link w przypiętym komentarzu, ponieważ y, wpadłem na pomysł, że może by zrobić Q and A, wiecie, więc możecie tam zadać jakieś, jakieś mi pytania, które was ciekawią odnośnie mojej persony lub moich, nie wiem, czegokolwiek, na przykład, nie wiem, zapytacie mnie, co sądzę o czymkolwiek, ja wam mogę powiedzieć, dobra, nie, nie wiem, nie miałem, nie miałem kompletnie pomysłu, co teraz powiedzieć. No i co, lecimy sobie szybko, ale trochę wolne to pływanie, ale cóż, no... Mod niestety słabiutki, słabiutki, mówię, daję ostatnią szansę, jak tu się nic nie rozkręci, no to kończymy z tym. A w ogóle też ciekawostka, bo sobie ostatnio przeglądałem też mody do Gothica dwa na Steamie i znalazłem mod, w którym brałem udział w dubbingu. Gdzie kompletnie zapomniałem o tym modzie, także może być jednym z kolejnych, bo tam już listę małą mam, bo już trochę dajecie mi porad, ej, zagraj w to, zagraj w to, zagraj w tamto, więc listę małą już tutaj mam, w co mogę zagrać. A ten mod się pojawi później, później, no jak wam powiem, że to jest ten mod, Ra- raczej mnie też usłyszycie wtedy, więc nie ma co się tym przejmować.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Bo modzik i tak się na pewno kiedyś pojawi, no trochę tych modów już jest. Listę mam, na liście mam chyba trzy albo cztery mody, także już do zagrania, także dużo, dużo, a miało się coś jeszcze innego pojawić oprócz Gothica i cóż, może kiedyś się pojawi. Co innego mogę rzec. Jeszcze mamy, co jeszcze mamy do zrobienia? Mamy pójść na farmę Akila i odbić ją z rąk orków. No i pytanie, czy będzie coś jeszcze później. Teraz zgaduję, że pewno pójdziemy do Matea, potem do Jory. Tak się skończy ten quest. Rupert do, do ciebie nie wróci. Dlaczego? Bo uważa, że jesteś oszustem. Jak to? Mówi, że nie dałeś mu wypłaty. Dawałem, ale nie za dużo. No wiesz, zyski nie są duże, gdy jest wojna. No nic, trudno się mówi. A tobie dziękuję za pomoc. Mam prośbę. Tak? A jaką? Czy Jora może sprzedawać przy twoim straganie? Tym przed sklepem? Oczywiście, że tak. No dobrze. W zasadzie to nie mam nic do stracenia. Świetnie. Niech handluje, w końcu to jego praca. Powiem mu to. O Boże. Popsute, słabe. A, tu wszystko jest złe. Tu wszystko jest złe, tu nie ma chyba ani jednej dobrej rzeczy w tym modzie. Znaczy, jeśli chodzi o dialogi, bo jakby dialogi są, są straszne po prostu. No, to mówię, sami to nawet zauważyliście. Tu Watras w ogóle stoi, on się, nie wiem, się modli, czy co robi. Stoi przed tym pomnikiem w ogóle rycerza. Dlaczego to jest w ogóle pomnik Paladyna, skoro to jest kaplica Adanosa? To się tak... Zawsze tak człowiek nad tym zastanawiał, ale nigdy tak na głos o tym nie pomyślał. Nie, nie powiedział, że ej, to jest jakieś takie dziwne. Dobrze, także... O, są już strażnicy i dużo ich jest, także super. Jora, słuchaj.
Hej!
Ja mam do ciebie pytanie, czy no.
Mateo odstąpił ci stragan przed jego domem. Wspaniale, bardzo się cieszę. Możesz od razu tam pójść. Bardzo dziękuję, przyjacielu. Przyjmij tę skromną nagrodę. dwieście pięćdziesiąt sztuk złota, bardzo skromnie. No i dobra, questik zakończony, więc chodźmy teraz, skoro jesteśmy w okolicy, odbić farmę Akila. Jest to jakiś strażnik taki decyzyjny?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Halo? Tam Gorn widzę stoi. Nie, może z tobą pogadać?
Pracuję niemal przez cały dzień.
Myślisz, że miasto upadnie?
To bardzo ciekawe.
Za mną. Do boju.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
A to wszyscy pójdą, czy tylko jeden? No nie, nie mówcie, że mam z każdym tak zagadać teraz, żeby za mną szedł. Czy może tylko z jednym mam iść? Nie, no z ka...
Powtarzałam.
O Boże. Serio z każdym po kolei gadać?
Przymknął.
Chodź ze mną, bla bla bla. Nie interesuje mnie, co mi tam powiesz.
Niczego nie
A ten, ten w ogóle nawet nie chce ze mną iść.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Ten też nie. A ten chyba nie należy do tego oddziału.
Hej!
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Nie, ten należy. Należy za mną. Okej, to...
Wierzę w to.
Nie, może zobaczmy, czy jakiegoś losowego tutaj strażnika mogę jeszcze wziąć ze sobą.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Ej, no <laughs> nie mówcie mi, że mogę sobie po prostu brać tych strażników do pomocy.
Mąż uważa inaczej.
Dobra, tyle mi na razie chyba wystarczy.
Powtarzałam.
Okej, no nie chcę w to wnikać, co tu się wydarzyło. Gorn, czy ty, mo-, nie wiem, może pójdziesz ze mną? Nie, będziesz sobie tak stał tutaj.
Będzie jeszcze gorzej.
Fajnie. Może ty, strażniku, słuchaj. To jest taka sprawa, za mną. Nie, nie, nie pójdziesz za mną. Dobra, to więc, tak więc lećmy w stronę farmy Akila. A zobaczmy. Oj, dużo orków po drodze. Będą się czepiać, że mam...
Odłóż broń!
Naprawdę oni się czepiają, że mam broń wyciągniętą. Panowie, o. Level. Nie, czy znowu będzie to mnie kręci? Proszę was.
Odłóż broń!
Ogarniecie się, kurwa? Panie, że orko orkowie mnie biją, a ci...
Tyle na ten temat.
Odłóż broń!
Nic tu nie ma.
Jak ty możesz z bronią na orków biec? No ogarnij się, gościu. Ja pierdzielę, co za typy. Tragedia. No dlatego, to jest pewno dlatego, że nie mam yy, tego, że jestem paladynem. Po prostu nie mam, nie mam gildii po prostu.
Ciągle to potrafię.
Dobra, szybko zabijmy. Już nie lutujmy ich, bo... No tak, jeszcze strażnikowi przypieprza. Nie no, to piękna sieka!
Hej! Ciągle to potrafię.
Oni, my nawet nie dojdziemy do farmy Akila, oni mi poginą, coś czuję. Tak serio. Serio, serio tak czuję, że nie dojdziemy do farmy Akila, oni mi poginą. No, orków jest tutaj wszędzie dużo. Ale szczerze mówiłem wcześniej, coś, że czuję takie zagrożenie. Szczerze trochę przestałem je czuć. Jakby serio.
Ciągle to potrafię.
Nie ma już takiego, nie wiem, za dobre bronie mam czy co? Czy jestem po prostu zbyt wielkim kozakiem? Czy jest ta postać na początku moda, ale... Jest... Nie ma tego zagrożenia. A w ogóle ciekawostka, bo doczytałem jedną rzecz. To jest kurwa me... To jest medo. To jest kurwa demo.
Ten mod nie ma pełnej wersji, to jest prawdopodobnie demo, bo nie znalazłem nigdzie na necie pe- pełnej wersji, poczytałem dokładnie, się okazało, że to jest, jest podpisane jako demo.
Tyle na ten temat. Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Także prawdopodobnie tu nie ma, tu nie ma żadnego zakończenia ani nic, bo to jest dopiero początek, no mówię, do demo. A prawdopodobnie więcej nic nie powstało niż to demo. Chyba widzicie tego orka, bo tylu mam tu was... No nie no, ja nie mogę orka namierzyć przez nich. No oni mają słabe bronie w ogóle.
Ciągle to potrafię.
Jezu, no no zamknąć mordy, kurwa!
Odłóż broń. Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
A, mnie wkurwiają już ci. Kompania moja kochana. Cała. W ogóle cieszę się, że wam się nawet ten mod, faj, tego moda fajnie ogląda. Mimo tego, w jakim stanie on jest. Technicznym i... O kurwa! Bo wiadomo, stan... Stan... No zabiłem strażnika! Położyłem strażnika, kurwa, brawo ja! No, że mimo stanu technicznego tego moda po prostu wam się fajnie, um, fajnie u mnie ogląda, co nie?
To mnie kręci.
Także superancko. Tam się chyba z kimś biją. Strażnik na szczęście nie ma mi za złe tego, że dostał ode mnie toporem przez łeb. Tyle dobrze. Tutaj jeden sobie leży, on, on chyba wstanie, bo to ja go chyba dobiłem. Nieważne.
Odłóż broń!
No zamknąć te mordy!
Odłóż broń. Nie jesteś wcale taki głupi, na jakiego wyglądasz.
Kurwa! Uuuu. Nie wiem, czy ja chcę cokolwiek mówić na ten temat. Nie chcę raczej nic. Oczywiście orkowie wszyscy na, na mnie striggerowali, bo tych, tych tam żołnierzy, strażników nie ma w ogóle, co nie? Jestem sam. O. Podniósł mi ciśnienie ten mod. Dzisiaj. O, tam już <laughs> strażnicy padają, super. Chyba wszyscy zginęli. Zajebista pomoc! Zgaduję, że pewno i tak muszę jakiegoś herszta zabić czy coś, ale kurde, weź teraz sobie sam, sam poradź z nimi wszystkimi. No cóż, trzeba sobie jakoś dać radę, no. Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. Nie będę wczytywał, żeby kurde jakiś tam, wiecie, podrzędnych strażników mieć. Oni są nikim tak naprawdę. Oni są bardzo słabi. Okej, ja nie, nie widzę żadnego herszta. Orków tutaj, to widzę tylko wojowników i elity. Bo herszt powinien mieć taki topór, jak ja mam. Jak ja mam założony, taki topór powinien mieć właśnie herszt, bo stąd od herszta wziąłem ten toporek. Także ciekawe, czy ten odcinek w ogóle będzie, nie wiem, wyciągnę te czterdzieści minut klasyczne, czy będzie krócej, bo się okaże, że jeden, dwa questy i koniec. Ej, no naprawdę tu nie ma żadnego herszta. Jeszcze szczerze bym poleciał na przełęcz, bo coś mówili, że na przełęczy jest herszt.
Kurwa! Ja pierdzielę. Dobra, czy trzeba będzie skupić na tym tutaj trochę. Powoli bić i jakoś to będzie, no. To nie, to nie są żaby w, w Jediach. <laughs> Jedi Survi- Survivor. Żeby mieć problem z tym. Dobra. No i co, wszystko zabite? Nie, coś jeszcze tu biega. W domu jest? Może... Jest Herszt! Dzień dobry, panie Hersztu, szukałem pana. Bagowanie tych orków jest wspaniałe. No to co? Rozumiem, że quest jest jakby wykonany w tym momencie. Ponieważ... Nie wyjdę tędy. Ponieważ Herszt nie żyje, więc quest jest wykonany, więc możemy wracać do miasta, powiedzieć Akilowi... Nie. Kto mi zlecał tego? Cedric mi zlecał tego quest. Ja się jeszcze pogadać z tymi paladynami przy Lordzie Hagenie, którzy stoją, no i... Tak naprawdę nic więcej nam chyba nie zostanie tutaj. No bo co innego jeszcze możemy zrobić? W sumie nic, mamy wszystko zrobione. No to ja tylko wtedy polecę sobie nawet, nawet już na cheatach. Skoczymy sobie na tę przełęcz, bo tam ponoć jest ten główny boss całego moda. Może nie wiem, będę mógł go zabić i wtedy się odpali jakieś zakończenie czy coś. Ale tragiczna ta pogoda. Nigdy mi się pogoda w D X-ie nie podobała, jakby... No wiadomo, wygląda jak prawdziwy deszcz, wygląda jak, jak faktycznie, że, że leje, ale za dużo tego leje. Mogliby zostawić spokojnie troszkę mniej. Troszkę spokojniej te, ten deszczyk i byłoby moim zdaniem ładniej, no. I w ogóle fajnie mi się teraz ostatnio siedzi, nagrywa i jest, fajnie wyciągam generalnie czas, żeby mi po prostu co drugi dzień odcinek jakiś wrzucać, więc możliwe, że wbijamy w jakąś lekką, powolną regularność. Wiem, widzę, że niektórzy, no wiadomo, codziennie potrafią wrzucać coś, ale no ja, ja jakoś tak nie mam aż tyle czasu. Czasu, a czasami też chęci, bo czasami wrócę, nie wiem, zmęczony jestem strasznie cały dzień. Na przykład wczoraj? Wczoraj chyba miałem taki dzień, że byłem kompletnie padnięty, nic mi się nie chciało robić, więc wiecie, siadać nagrywać, kiedy jest się zmęczonym, takim wyprutym z życia, z emocji, no to nie, bo to ma być, wiesz, wiecie, to ma być też frajda dla was. Poza tym ja też mógłbym niby nagrywać dwa odcinki dziennie, ale ja muszę zawsze, zawsze aparat podładować. Takie różne rzeczy, bo nie wiem, zwykle starcza mi, no teraz mi starcza na dwa odcinki aparat, ale zwykle starczał mi na jeden na przykład.
Niczego jej już
Cedricu, słuchaj, farma jest...
Musi pracować.
Rozmawiałem z Hagenem, a. To dobrze, zatem masz już swój oddział, tak.
Sama tego nie widziała.
Hmm, myślałem chwilę nad tym, żeby zaatakować orków sposobem.
Mogę zajmować się wszystkim.
Wtedy nie zginie zbyt wielu żołnierzy. <laughs> Orków na farmie jest chyba dużo, to mało powiedziane.
Nie może, może i nie.
Zapytaj się Watrasa, czy nie wie, jak pokonać orków za pomocą magii. Oczywiście żołnierze będą w twojej dyspozycji.
Niczego zatrzymać dla siebie.
Będą ci pomagać w walce z tymi bestiami. Idź do Watrasa, może coś będzie wiedział.
Nie mów.
Potem przyjdź do mnie. O kurwa, chodźmy, zobaczmy. Ej, ja jestem ciekaw, może ja wiem, że ja już ich zabiłem, ja już pokonałem, ale... <laughs> Jaki to mógł być ciekawy sposób na zabicie orków tak, żeby nie stracić zbyt wielu dobrych ludzi? Zobaczmy, co nam powie Watras. Watrasie, ty stary kutasie. A, miałem przerwać w połowie tego ostatniego słowa.
Hej!
Znasz jakiś skuteczny sposób? Znasz jakiś sposób na skuteczną walkę z orkami? Niech pomyślę. Hmm. Wypróbuj wykorzystać te zwoje. Na pewno pomogą. A i weź ten napój, dzięki niemu szybciej dobiegniesz na miejsce. Serio?
Teraz dostałem miksturę szybkości teraz. Co to za... Deszcz ognia! Czemu się spodziewałem, że to może być deszcz ognia? Że po prostu... Ale jak ci żołnierze mieliby nie zginąć w takim wypadku? Przecież deszcz ognia bije wszystko.
Trzymam się od tego z daleka.
Wszystko i wszystkich.
Ode mnie.
Także jak ci żołnierze mieliby nie zginąć? Nie wiem. Nie przekonam się, bo nie mam zamiaru drugi raz tego moda grać. To demo tego moda. Cedricu. Watras dał mi zwój deszcz ognia. Hmm, to może być skuteczne. Tylko pobiegnij na sam środek farmy i tam użyj zwoju. Strażnicy pomogą ci walczyć z orkami do wejścia na farmę. Uda ci się, wierzę w ciebie. Mam nadzieję, no. Herszt orków na farmie Akila nie żyje. To wspaniała wiadomość. Bardzo się cieszę, że ci się udało. Było trudno. Ach, wspaniale, orków coraz mniej. Idź do Lorda Hagena. A i twoja nagroda. Orków coraz mniej. Żołnierzy też, bo wszyscy zginęli. Chodźmy do Lorda Hagena. Akurat tak miałem iść do Lorda Hagena. Miałem tam pogadać z całą resztą ludzi. Może Bartok mi coś powie, jak się, jak się mają sprawy? Powiem wprost beznadziejnie. Czemu tak uważasz? Bo orków jest coraz więcej. Myślisz, że paladyni sobie z nimi nie poradzą? Sam już nie wiem. Nasza sytuacja jest tak beznadziejna. W więzieniu siedzą jakieś łotry. Nikt nie wie kto to, ani za co siedzą. O. Mogę się dowiedzieć kto to. Zrobiłbyś to dla mnie? Tak. Więc zapytaj się strażnika więziennego lub André. Ja nie chcę mieć do, nic do czynienia z tymi ludźmi. Ale proszę, taki dodatkowy, zwykły questik. Kto siedzi w więzieniu? A może Norman siedzi w więzieniu? Może się okaże, że tutaj tak wiecie. Niby mam Normana znaleźć tam, a on tak naprawdę siedzi w więzieniu za coś. No ale, no nie wiem, zobaczymy. Odkrywam nowe questy. Coraz więcej ich, ale tak jakoś mało ciekawe się to wydaje. Garvel się już uspokoił. <laughs> Cały czas dostaję? Chyba cały czas dostaję. <laughs> Ale to jest piękne. No, level up! Dziękuję, dobra, starczy. Ile... Jeszcze boję zobaczyć, ile mam hajsu. <laughs> siedem, prawie osiem tysięcy. No ale Garvel się, przynajmniej Andrzej już wie, że Garvel się uspokoił. Boltan, słuchaj. Aha. Jak sytuacja w mieście? Mieście spokojnie, gorzej poza miastem. Co masz na myśli? Główne, głównie oddziały orków, mam też problemy z mieszkańcami. Buntowali się, uciekli z miasta, nie możemy ich znaleźć. Postaram się ich poszukać. Tylko uważa... O kurwa, uważaj przez R Z. Na orków jak opuści miasto. Dziękuję za zaproszenie, do zobaczenia. Niech Innos macie w swojej opiece. Działo się w mieście coś ciekawego? Widzisz tych kolesi za kratami? Tak. To najgorsi przestępcy w całym Khorinis. Wielokrotne zabójstwa, kradzieże, gwałty. Złapaliśmy ich w lesie, teraz sobie tu siedzą. Nie dość, że orkowie, to jeszcze oni. Problemy? Tak. Najgorsze jest to, że klucz do lochów się gdzieś zapodział. Nie mam go, oczywiście Andrea o tym wie, więc kazał mi pilnować lochów dzień i noc bez przerwy. Jak mi się chce, bo gdyby się oni wydostali się z więzienia. Byłaby rozpierducha? A, i to jaka? Ci ludzie muszą spędzić za kratami resztę życia. To nie można ich, nie wiem, ściąć na przykład, czy coś?
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Bandzior.
Na rozkaz wielkiego lorda Hagena ogłasza się, co następuje.
A mogę otworzyć? W sumie? Panowie! Uciekamy!
To jest bandzio... Myślałem, że to ma, on ma skina twarz...
Wszyscy mieszkańcy
To wygląda jak twarz kobiety, jak twarz kobiety, tylko jakaś taka...
przeszkolenie w
cięta. To jest w ogóle gruby Diego i... gruby Pyroka, albo Xardas, nie wiem. Dziwnie oni wyglądają bardzo. Macie drogę wolną jakby coś. Także, co, idziemy do Hagena teraz. Tak, do Hagena, bo przy okazji pogadać. Czyli quest, kto siedzi w więzieniu. Znaczy, w teorii się dowiedziałem, kto siedzi w więzieniu. Najgorszy łotry Szyłowiny. W praktyce, czy to zadziała dla Bartoka? No, zgaduję, że pewno tak. Także szybko biegnijmy Bartokowi powiedzieć, kto, co za wredne luje siedzą w tym więzieniu. Gdzie jest Bartok? Um, pewno przy piwku. Znając go. Bartoku, Bartoku, już tam widzę twe nóżki, twój łuk. Bardziej zobaczyłem nogi niż łuk, bo wiecie. Nogi są trochę grubsze od łuku.
Hej, ty!
Bartok, słuchaj. Już się dowiedziałem, kto to. No mów. Te bandziory siedzą za zabójstwa i kradzieże. Ups, to niedobrze. Czemu? Ty się pytasz czemu? Nikt nie chce mieć w mieście bandytów. Jeszcze ci orkowie, to dwie najgorsze plagi na świecie. A, dziękuję, że mi pomogłeś. Mam tu coś dla ciebie. sto sztuk złota. No.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
I po co ten quest był? Tak po prostu?
Na rozkaz wielmożnego lorda ogłasza się, co następuje.
Jakiś tam, nie wiem... Większe... Coś związane z tym questem? Nie wiem, ja już naprawdę nie wiem, co myśleć o tym modzie, to o tym modzie, jak to komentować. Jeszcze kurde mi się spać znowu chce. Ra, poranek jest, spać mi się chce, jeszcze jutro rano muszę coś nagrać, żeby na poniedziałek był now, nowy modzik. Ty, ty zawsze miałeś taki wielki miecz? Dziwne. Bo już raczej na poniedziałek już będzie nowy modzik. Nie ma już sensu tego rat na ratunek Khorinis kontynuować. Tu jeszcze mamy paru paladynów, także z nimi sobie pogadajmy. Wiecie, też nie będę specjalnie biegał po całym mieście, szukał ludzi. Zniszczyłem obóz orków na farmie Akila. Wspaniała wiadomość, orków jest coraz mniej. Tak, bardzo się cieszę. Oto nagroda dla ciebie. Okej, no. Ingmar, coś mi po... Ingmar? Co was tak mało? Oczywiście orków pełno, wszyscy szykują się do bitwy. Zajmują się też obroną miasta. Teraz to jest najważniejsze. Okej, czyli mało mi powiedziałeś. Albrecht? Coś nowego? Wiele się wydarzyło. Kilku głupców zebrało się i wszczęli bunt. Doprawdy? Tak, chodziło im o to, że niby unikamy walki z orkami. Uważają, że mamy gdzieś los obywateli. Prawda? A, gdyby nie my, to miasto dawno by padło. Orków tu mamy jak lodu. Czają się w każdym zakamarku. Ledwo się obrócisz, a tu ork. Najgorsi są szamani. Witaj, towarzyszu? Witam cię serdecznie. Przygotowujesz się do walki? Ja zawsze jestem gotowy, tak? Trzeba się to przyznać. Wiele się działo, kiedy cię tu nie było. Miasto jest w niebezpieczeństwie? Tak, wiem o tym. Orkowie już parę zaatakowali. Ale orków będzie więcej. Co? Jak to? Widzieliśmy orkowe galery zbliżające się do portu w kolonii. W Górniczej Dolinie? Właśnie, właśnie tak, to wielkie zagrożenie dla miasta. Gdy orków przybędzie, na pewno nas pokonają. To do broni, musimy najpierw odeprzeć ataki orków na miasto. Idź do Wulfgara, jest w koszarach. Powiedz, jak skutecznie walczyć z orkowymi wojownikami. Co? Ja się teraz dowiaduję, że mogę z Wulfgarem pogadać. Widzę, nowego questa żadnego nie ma. Także lipa trochę. Bo nic nie mogę w sumie zrobić. Ja się teraz dowiaduję, że mam do Wulfgara iść. Wow, no. No dobra, może to być w tym wypadku akurat trochę moja wina, że nie gadałem z tymi wszystkimi imiennymi postaciami, ale z drugiej strony...
Kto wiedział? Bo na pewno nie ja. Nie, no naprawdę, no chyba chodźmy do Wulfgara, zobaczmy, co mi powie, no i jedyne, co mi zostanie, to pójść sobie na przełęcz. Zobaczyć, czy na przełęczy faktycznie jest ten główny herszt orkowy, czy jakiś tam inny ich przywódca i, i co, no i <laughs> to będzie krótki odcinek. A może to może w ramach rekompensaty wrzucę wam szybciej te, ten kolejny modzik. Żeby nie było tak, wiecie, że zostawiam was z pustymi rękami, ale dzisiaj raczej nie zdążę już nagrać. No, ale może jutro zdążę. No, zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze mam dzisiaj po południu, tak, po południu, wieczór tak naprawdę. Dobra, Wulfgarze. Mieszaj mi w garze. Jak leci? W szkole strażników w dzisiejszych czasach każdy musi walczyć. Widzę, że tobie nie potrzeba treningu. Masz dla mnie jakieś rady? Tak, gdy walczysz z orkami, szczególnie uważaj na mocne ciosy z zamachu. Gdy taki ork cię haratnie z zamachu, to będzie bardzo bolesne. Więc gdy widzisz, że ork szykuje się do takiego ataku, to odskocz do tyłu. O dwa, trzy kroki. Wtedy topór orka cię nie sięgnie. Dzięki za radę. Okej, dużo mi to dało. No i nie mamy żadnego questa więcej. Dobra. Pora na... Oj. Mar... P, Mar... Kurwa. No nie mogę w Marvina trafić, czekajcie. O, dziękuję. Nie mogę w Marvina coś trafić. Muszę sobie klawiaturę wysunąć, bo jednak jak jej nie widzę, to jest ciężko. No i co, lecimy sobie. Chodźmy do portu. Zobaczmy, czy może się gdzieś tam ten Norman, Norman Bates pojawił. Raczej wątpię. Ty, a może chłop, nie wiem, w drzewie siedzi. Norman? Nie ma go tu. No, aż naprawdę nie wiem. Nie ma go tu nigdzie. Tutaj wszyscy też mają w dupie. Dobra, tak więc chodźmy. A faktycznie to była jaskinia. Teraz z której strony ja teraz jestem? A, od strony farmy, dobra. To chodźmy sobie szybko na przełęcz. Jak pamiętam dobrze, to można było przelecieć sobie... Jako... Nie, w ogóle tutaj mnie nigdy nie było. Jakoś gdzieś górami koło Ksar- wieży Xardasa można było przebiec, a gdzieś... Chyba będzie wieża Xardasa? Jest wieża Xardasa. Także... O! Czy popsuła? A u Xardasa coś jest? A. Okej. Demony. Demony. A teraz w którą stronę? Eee, czekajcie, bo to jest mroczny las. Kurde, jak się szło? Tam jest Esmeralda. Tu jest miasto. Jak się szło na przełęcz od strony Xardasa, żebym ja się nie pogubił teraz. Tu jest jakaś farma. Aquila. No dobra, to chodźmy tak po prostu. Wiecie, że ja się kiedyś autentycznie gubiłem w drodze na przełęcz? Czy farmę... E, Boże, nie farmę, tylko tutaj... Martwą harpię. Uuu. Uuu.
Martwej harpii widzę nieciekawie. No co tu leżało? Aha, roślinka. To nieważne, chodźmy na przełęcz. Mówię, że kiedyś autentycznie gubiłem w drodze na przełęcz. Natomiast w ogóle F dwa C H G. Dziękuję. Mam broń? A, dobra, zostawcie mnie. Orkowe swaniaki. Łuptaki. Oba, są faktycznie obozy orków. Czy jest tu jakiś herszt? Wiecie, główny boss całego zamieszania? Nie widzę nigdzie. Nie wiem, czy mogę do Górniczej Doliny wejść. Tam się farma Bengara pali. Bengara? Dobrze pamiętam? Nie było, że coś pomyliłem. Farma, farma Berengara. Biedny Berengar. Nie chciał być Wiedźminem. A mu farmę podpalili. I otwarte, a raczej wywalone. Zobaczmy, czy mogę. Tu są oczywiście orkowie. Wiem, że będzie, tu był jakiś obozik, pamiętam. Zawsze wygląda jak normalny obozik orków. Który tu zawsze jest. Dobra, to sobie normalnie wbiegnijmy. Żeby nic nie, nic nie popsuć. Żeby ten wyzwalacz zła, złapać. Ej, normalnie wchodzę do Górniczej Doliny. Ciekawe, czy będzie jakoś zmieniona. Czy jest nieruszona w ogóle. Okej. Tu jesteśmy. Chyba orkowie zawsze byli. Chyba... Czuję się, że nic tu może... Może tutaj nic nie być. Nie, nie zablokowali możliwości pójścia w to miejsce. Smoków raczej być nie powinno. To nieco z zamkiem. Orków nie widzę, tylko ich te sztandary. Zamek też pusty. A. Dobra. Nic tu nie ma, nic tu po nas. Kończymy w Górniczej Dolinie. Dolinie. No mod bardzo słaby. Jest to wer- bądź co bądź wersja demo, ale i tak jest źle. Dialogi słabe, questy w miarę słabe, drętwo, ponuro, no nie fajnie, także no cóż. To było na tyle, mam nadzieję, że mimo wszystko wam się te trzy odcinki z tego moda podobały. E, następny, nie wiem, może jeszcze dzisiaj wrzucę kolejny odcinek, zobaczymy, czy może się pojawi. Jeśli ten, jeśli ten wpadł wcześniej, wcześniej bardzo, nie wiem, gdzieś koło dwunastej jakieś coś takiego, znaczy, że pojawi się kolejny odcinek. Jak nie wpadł, to znaczy, że kolejny odcinek będzie jutro albo w poniedziałek. Także dzięki wam za oglądanie, już następny, następny mod będzie lepszy, zapewniam. Także dzięki wam za oglądanie, to było na tyle. Widzimy się następnym razem. Na razie, hej i bajo. Pa, pa.